Cześć, witajcie, z tej strony FaRmSoN i dzisiaj razem ze mną jest RoLniCeG.
Witajcie.
No i stoimy na tle naszych perełek, tam Holland z tyłu, Klas bardziej z przodu. Ale tutaj po lewej mojej, patrzcie, co się kryje.
Nasz nowy nabytek, man.
Tak, co? <laughs> No tak, nie. Tu chłopaki <laughs> przyjechali manem takim właśnie, przywieźć nam siewnik. Salki czy sulki, sulky czy salki, sulki się to wypowiada właśnie.
Sulki, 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 sulki. Progres P100.
Tak, no siewnik bardzo profesjonalny bym rzekł, już chyba, nie Łukaszek?
No, tak, tak.
Przynajmniej za profesjonalną cenę. <laughs> Na razie nie należy do nas.
No tak.
No przyjechał Piotrek.
3 metry szerokości.
Zaraz będziemy tam mówić, dobra. Cześć Piotrek, witam.
No cześć, cześć. Witam was, chłopaki.
No. Jest Piotrek, bo nam to zładuje, bo...
Czekaj, ty masz obciążnik z tyłu jaki?
Bo to...
Kurde, no taki obciążnik to porządny.
Dał tutaj te dwie cegiełki z tego, z chodnika dał to na górę, to <laughs> przyciąży.
<laughs>
No Piotrek, dasz rady to dźwignąć, bo to ciężkie jest.
No, myślę, że dam radę. Ja Lenkena też jeszcze Barka.
No.
To weź go próbuj, podpinaj się.
Tylko dałoby radę go jakoś tu przestawić, bo trochę tu ciasno. Tutaj macie te szambo.
Ja wezmę, ja wsiadę do tego mana i ja to zrobię.
I ja nie chcę, żeby mnie gibło, wiecie, bo to ogólnie na temat traktora też jeszcze pogadać musimy.
No. Ale to tam. Poza odcinkowo na razie.
No, na razie to. Dobra, ja się tu cofam.
Kurka wodna, co on robi z tym manem? No widzicie, no manik taki ciekawa tutaj. Przyjechał dealer. Co on robi? Aha, tak to robi. Dobra, niech robi jak chce. Piotrek podjeżdża.
Dobra, Piotrek, dawaj, tu ściągniesz, położysz tu i potem się pozapinamy.
Dobra, dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj. Zapniemy ci wałek, dobre? Troszkę wyżej.
A gdzie ty chcesz ten wałek zapiąć?
<laughs> Pochyl.
Dobrze to tam mam?
O, dobra, troszkę niżej, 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 niżej.
No, no dobra, trochę niżej, niżej, trochę o kapkę, dobra.
Niżej, jeszcze trochę niżej, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę niżej, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, podjeżdżaj do przodu. Do przodu, do przodu. Jeszcze, jeszcze. Dobra, ja ci zapinam. Okej. I góra.
Elegant. Powoli do góry, powoli, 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 powoli. Dobra, trochę na siebie go weź.
No, no, bo ci...
Podwiń go na siebie, o kurde.
Z tyłu to on jest lekki, nie? Chyba, bo to...
Ja może odjadę, ja nim odjadę.
Tak, tak, może lepiej nie jeźdź z nim, bo to... Uważaj, uważaj, żeby to... Dobra. Połóż go lekko na ziemi. Tu już klas tędy powinien.
O, czekaj, ja go trochę dam na glebę, ja go wam tu trochę dam na bok. Uwaga, tu chłop... Cofnij się, Artur, lepiej, jakby mnie
Już, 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 już.
Dobra, kładź go, Piotrek, kładź go! Jezus Maria, Piotrek, kładź go.
Kładź, kładź, powolutku, powolutku.
Bo to Boże.
Precyzyjnie. Dobra, jeszcze, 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 jeszcze.
Dobra.
Czekaj, kucnę se. Dobra, odpinaj, Łukasz.
Dobra. Git. Możesz odjeżdżać, Peter, dobra, elegancko. No tak trochę mało profesjonalnie my go położyli. Te, trochę tak mało, mało, słyszysz?
Tam. Profesjonalna cena to <laughs> zrekompensuje. Dobra.
Coś się stało tutaj? Wszystko nie?
Nie, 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 wszystko, wszystko, wszystko dobrze. Cofaj, cofaj, Artur, cofaj.
Już, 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 czekaj, bo... Kurde, jak pod inne maszyny to bez problemu, ale jak jakaś nowa maszyna, to ja się tak cykam, że...
Dobra.
Nie bój się, to nie takie drogie.
Jeszcze na testy, no to wiesz.
<laughs>
Dobra, pomogę bo to zapnąć.
No jak nie, kurde. To
Jeden z jednej, drugi z drugiej.
jest chyba najdroższa ta, nie?
No.
Maszyna na razie w gospodarstwie taka, że...
Tak. No teraz tak, tak.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę. O, dziebko, dziebko. No dobra, spinamy, nie Łukasz?
Tak, tak, dobra. O, elegancko.
Dobra, ja podnoszę.
O, elegancko.
Gro. Kurka, ciężki.
<clears throat> Ej, Łukasz, to jest nowe wasze?
Nie, nie, to jeszcze nie nasze, to jeszcze nie nasze, nie.
O.
Ty kurde, ale blisko ten łopon, nie?
O kurde.
No, także... Dobra, my sobie robimy cię...
A weź go opuść.
Mhm. No czekaj, odsuńcie się od boku.
Nie, no, no, nie ma źle, Artur, nie ma źle, no.
Nie ma źle, no ale kurde, trochę nie przewidzieli tego, nie?
No.
No ciekawa, ciekawa propozycja taka.
Dobra, nic, my się będziemy szukać nasiona trzeba wyciągnąć, nawozy trzeba wyciągnąć, zasypać się.
Czas właśnie, trzeba, ojejku, nie chce mi się tego robić, ale dobra. Trzeba jakieś tam mamy.
No, ale...
Dobra, także my się załadujemy, ludzie. I widzimy się po krótkim cięciu. No jedziemy sobie. Kurka, Łukasz, powiem ci, że fajny ten silnik, on nie jest taki ciężki, jakby się wydawało. Na przykład
Wydawało się, że jak go zasypiemy do pełna, to tu będzie ciężko, a tu...
ale ta klapa na przykład jest plastikowa. To ktoś powie, szajstwo ten, ale to nie jest głupie,
Ale to widać dobry plastik, widać też wykonanie dobrego plastiku, tak jakby.
tak, to nie jest głupi materiał, także tutaj
Jedź, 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 wolno.
też te światła z tyłu LEDówki ma takie fajne.
No, bardzo ciekawy siewnik.
Mało spotykany, boimy się troszkę.
Moim zdaniem mało spotykany w firmach u nas tak nie bardzo jakoś, ale...
Boimy się troszkę właśnie co do jakichś serwisów czy coś, jakby się coś działo z takim czymś.
To oglądałem ciekawostki u Mateo.
Mhm.
On tam fajnie mówił o tym sulki i dlatego zdecydowaliśmy się przetestować. No, zapytaliśmy się firmy, czy by chciała.
nam użyczyć. Powiedzieli, że nie ma problemu. No, żebyśmy tam nagrali jakiś odcinek, tak, żebyśmy też, tak, żebyśmy nagrali jakiś tam odcinek, jeśli chcemy.
No a firma to jest troszkę mniejsza, jeśli chodzi o rynek polski, także...
No i nagrywamy.
No głównie po to nam na pewno dali, no bo...
Tak, no to na pewno. No tutaj taki trochę minus, ale to może też bardziej minus ciągnika, że on jest bardzo blisko kół, opon. Ale mi się wydaje, że to jest wina jednak chyba ciągnika.
Tak. No, siejemy na ściernisko.
Bo tak, bo tu jest brona aktywna, stwierdziliśmy, że wsiejemy tutaj w ściernisko.
Zobaczymy, jak to pójdzie.
Siejemy pszenicę ozimą. Także zobaczymy, co to będzie.
Dokładnie. Tu jest jakaś brona taka inna, nie? Że właśnie ona już się nie zapycha.
No, znaczy się tu jest ciekawe.
Dobra.
No możemy wyjść, opuść ją i wyjdziemy, pokażę.
Czekaj, już se trochę podjedziemy, nie?
Dobra, dobra. No to też jest plusem, że od razu wsiewa nam nawóz pod korzeń. To jest duży plus, duże ułatwienie. Nie musimy jechać kolejny raz w pole, no jest
Dobra, jadę zobaczyć. Chodźmy zobaczyć.
już.
No kury, klas troszkę idzie na wyższych obrotach, jak jest ta brona, nie?
No to wiadomo, nie? Ta obrona jednak dużo daje.
Lepiej tylko rąk tam nie wsać, bo...
<laughs>
Leci się.
No mamy bronę aktywną z tyłu wał. Później mamy talerze, redlice wysiewające talerze, ładnie dogniatające. Tu mamy z tyłu jeszcze taką tą belkę do zaczepywania. No bardzo ładnie to wygląda. No bardzo co mi się podoba, to z tyłu światła te LEDowe. To naprawdę jest...
No to jest, mógł ktoś powie głupota, ale mało, mało tutaj firm tak stosuje, takie aż takie ładne. No ale popatrzcie ludzie, tutaj na takie detale można powiedzieć, to jest bardzo widać, że to jest porządnie zrobiony siewnik, nie?
Nawet te redlice takie, żeby za kołami co ten ścinają, żeby wydeptane było, tworzone są nawet na sprężynach, także no.
Tak. Na sprężynie, a w większości to jest po prostu no, przyspawany kawałek metalu i tyle. No naprawdę tutaj co do tego siewnika troszkę wąski, bo chcielibyśmy takie, bo 4 nie wiem czy 4, bo wsiadasz?
Czekaj, już idę, już idę.
Bo 4 jest ten problem, że to jest później wszędzie drogi, wszystko jest problem się zmieścić.
No tak, trzeba czasami ciężko się czasami minąć.
Ale 3,5 byłoby, wydaje mi się, takie idealne.
Tak, tylko te 3,5 ciężko znaleźć taki siewnik.
No 10 na godzinę idzie klas. Wydaje mi się, że to w miarę chyba, nie?
No moim zdaniem tak, no optymalnie na takich naszych terenach to nie ma źle moim zdaniem.
Tak. No, to chociaż trochę tu go przymula. Siewnik nie ma tak mało zapotrzebowania mocy, także tutaj to też jest, że wbrew pozorom on jest lekki, ale potrzebuje mocy właśnie. To jest trochę minus tego bym powiedział. Bo na <laughs> New Hollanda nie podejdzie, nie?
No tak, to fakt.
Ale taki siewnik to za New Hollandem nie będzie w życiu woził.
<laughs> Nie no, to <laughs> Zajechalibyśmy kolejny ciągnik. No,
Łukasz, wziąłeś metrówkę, nie?
no mam.
Żeby tam popatrzymy, jak to dokładnie z tym wysiewem jest.
Ale słuchaj, no, moim zdaniem dobrze będzie. Znacznika sobie nie rozłożyliśmy, ale to w sumie takie.
No my tak z przyzwyczajenia na oko.
Ale.
Mogę go rozłożyć.
W sumie jest szerokość ciągnika, no, dużo nie wystaje poza ciągnik.
Właśnie. Także tutaj... No jeśli byśmy zakupili taki siewnik, sądzę, że w końcu nawigacja by się przydała.
No tak, i wtedy pan Marek, a nie mówiłem, będzie potrzebne.
Tak. Tak, także wtedy miałoby to sens. Tylko jeśli zakup, no na razie nie wiem dokładnie, jak to działa, czy to Łukasz trzeba wkręcać te, nie wkręcać jako, tylko trzeba wbijać jakoś w nawigację te pola nasze, nie? To się chyba najpierw odmierza.
Coś takiego, nie wiem dokładnie, ale to może by nam to wytłumaczył.
Szczerze ludzie nawet na razie nie wiemy, bo no, jesteśmy mega świeżi w takich rzeczach.
Słuchaj, mi się wydaje, że to idzie z Google, z tego, z mapy i to ściąga.
No może, no kurka. Chociaż Google nie masz aż takiej precyzji, nie? Jak tutaj musisz mieć, bo to jest do 2-3 centymetrów, także...
No tak.
No dobra, jest znacznik i żeby nie było. Teraz profesjonalny siewnik, to profesjonalnie siejemy. No i też na pewno odbije się taki siewnik na plonie, bo...
No tak, precyzja wysiewu.
Tak, że jednak tutaj jest, bo tam w Poznaniaku no to szło to ziarno jak szło, nie?
Tak.
Jak se poszło, tak se było, nie?
No raz się tyle sypło, raz tyle. No.
No,
Wiadomo, można byłoby się bawić, ustawiać i tak dalej, no.
dlatego tutaj mówię centymetr, jak to nie jest ważne, aż tak przy zbożu, nie? Ale żeby, kurde, zobaczyć na tą precyzję tego siewnika, nie? Że on jest jednak...
No, jednak wszystko trzeba słaby mieć precyzyjne. Z Poznaniakiem moglibyśmy coś osiągnąć, ale też nie do końca musielibyśmy dużo, dużo byśmy stracili nerwów przy nim. Więc tam było siane jak było siane.
Tak.
Teraz wkraczamy w to, że mamy już więcej pola i ta precyzja, no jednak jeśli chcemy na tym zarobić przy takich wydatkach, jakie zrobiliśmy teraz ostatnio, musimy wejść w precyzyjny wysiew jednak, bo precyzyjny wysiew, dobrze dobrana ilość ziaren na hektar da nam, no, powinien dać nam dobry plon, nie? Zamierzone cele.
Tak jest. No bo w sumie szerokość, ktoś powie, no szerokość ta sama co Poznaniak, nie? Ale jednak wysiew jest dużo precyzyjniejszy.
Także jakbyśmy kupili jakiś siewnik taki właśnie, coś takiego, to nasz Poznaniak i ten agregat uprawowo-siewny z Pottingera będzie na sprzedaż.
Chociaż nie wiem, czy agregat na sprzedaż, ale wiesz co, zastanawiam się, bo widziałem takie Żeby sobie zostawić to takie na poplon, nie?
Mhm.
No bo tym siać poplon to tak trochę by zeszło, nie? A takim czymś, no poplon nie musi być przecież idealnie zasiany jakoś czy coś.
No tak. No tak, no poplon to można było wsypać do tego, do rozsiewacza nawozu i na rozsiewaczu nawozu.
No właśnie, nawet tak prymitywnie rzekłbym. <clears throat> Także tutaj sądzę, że nawet można było właśnie tak zrobić, że
Ale w sumie agregat byłby dobry on tam do tego, do ugniatania kukurydzy.
no, nawet to, nie? Agregat ja bym nie sprzedała, bo to fajny agregacik, podoba mi się.
No, ale jakby ktoś chciał poznaniaka niewysłużonego,
Tak, <laughs> nie wiem, cóż. Tak ono tutaj troszkę przerobił, no zaczyna myśleć o zimini, bo w tym roku nie mieliśmy, w tym sezonie. Przez co nam się trochę późno żniwa zaczęły w sumie, nie?
no to tak, to na pewno.
Nam akurat się późno zaczęły, bo
Ale to też pogoda też nie była najlepsza, bo już się wydawało, że będzie git, przyszedł deszcz 2 dni i dup, i znowu stoimy, czekamy.
no, pogoda była kijowa.
Znowu pogoda, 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 fajnie. Bierzemy pole, skosimy jedno deszcz. Normalnie człowieka chciało, nie będę mówił co.
Uderzyć.
Tak.
Piorun jakiś. Dobra. Kurde, wydaje mi się, że fajnie to idzie. Wiesz co, robota się przyjemniej się takim robi, no bo jednak
No tak, no już w większości za ciebie myśli tu jednak komputer i tak dalej. Niektórzy powiedzą, komputer niedobrze, że myśli, bo czasami się może pomylić, zawiesi się i co potem. Ale ta technika znowu nie jest aż moim zdaniem taka felerna.
nie, no to są, to mówią, za przeproszeniem, chcę nikogo urażać, ale jacyś fani 30 czy 60, że
No tak. To takie osoby tak mówią.
no, bo nikt inny ci tak nie powie. No. No taki dzisiaj chyba krótszy odcinek będzie, nie? Nie wydaje mi się, żeby
No to dużo nie mamy co pokazać. No chcieliśmy wam pokazać, że po prostu taki siewnik dostaliśmy.
tak, że coś jest nowego, że planujemy rozwój, także no powiedzcie 3-metrowy, no nie mamy dużych pól hektarowo pojedynczych, żeby
Chociaż teraz ostatnio się zrobiły ciekawe pola.
tak, no
Ale to może w kolejnym odcinku.
tak, no połączyliśmy parę pól, tyle wam możemy powiedzieć, że także
Ale i tak dalej to jest rozdrobnienie duże.
właśnie, no tu jednak to jest taki teren, że to nie jest pole, na które wjeżdżacie 6-metrowym
Takim Waderstadem na przykład.
no właśnie, że Adi też coś tam myślał nad, nie wiem czy kupuje, czy co tam, też myślał nad siewnikiem, Piotrek, nie wiem jak, też mówią, że no, także oni tam na razie, ale Adi coś myślał, no bo w sumie nie, co Adi miał w ogóle do tej pory?
No Piotrek ma Lenkmana, nie? No.
Amazona chyba, nie?
Jeszcze Amazona miał chyba.
Tak, on to miał lepiej wysiane zawsze, bo to
Czy się... Nie wiem w sumie jak to tam było.
Amazona chyba miał takiego, też 3-metrowego.
Chyba, a możliwe.
A teraz też coś testuję z tymi bronami aktywnymi, żeby to miało już to.
No tak, no teraz też wiecie, gdybyśmy chcieli brać coś szerszego, no to jednak potrzebny by był mocniejszy ciągnik.
Tak, no bo chcielibyśmy bronę aktywną, bo jednak
A na mocniejszy ciągnik to tak u nas już...
nie ma pieniędzy.
No.
No, bo tam jeszcze planujemy coś innego.
Tak, a zboże jeszcze nie sprzedane, bo ceny są tak słabe, że trzeba czekać do zimy.
No ale nawet jak po tych cenach sprzedać, no to ładnie nam sypło zboże, także
No jeśli chodzi o tonaż, to nieźle, ale...
w tym roku naprawdę dlatego, że jakby patrzymy za takimi rzeczami, bo wiemy, że mamy tą kasę. Już obliczając po tej najniższej cenie, co teraz jest, to jest ta kasa no spora. Po najniższych cenach, a nawet nie mówimy o wysokich cenach, co pójdą w górę.
Tak, no udało się. Tak.
No zainwestowaliśmy na pewno w nawozy w tym sezonie i to się dobrze zwróciło.
No też tak.
W tym następnym sezonie też myślimy jak najbardziej. No widzicie, już siejemy nawóz pod korzeń, także
Tak, to już jest. To jest plus taki, że ten zabieg agrotechniczny kolejny jest wykonywany za jednym razem. Nie trzeba jeżdżać kolejny raz ciągnikiem, kolejny raz jeździć po tym zbożu, palić to paliwo i tak dalej.
tak.
No może tu spalimy podobną ilość, ale robimy to już za jednym razem, a tak to jeśli czas.
Czyli czas, nie? Pieniądze. Czas to pieniądz. Ale no też jednak wydaje mi się, że jak to tak dostanie pod korzeń, to chyba jest to lepszy efekt niż tak wiesz, jak wysypiesz.
No tutaj jest bardzo, no tak, no tutaj tak, bo tutaj bardziej ci to od razu trafia pod ziarno.
Tak, zmiesza się z ziarnem i no z ziemią, nie z ziarnem, tylko z ziemią i wiesz, jakoś to tam jest, a nie tak jak nawozem, że no właśnie, co do jeszcze opryskiwaczu i rozsiewaczu nawozu, no też musimy pomyśleć nad musimy, to jest ludzie, a powiedzieli, kupujecie, bo sobie myślicie.
Też musimy coś pomyśleć, no.
Nie, to jest po prostu rzecz, która musi być, bo to jest profesjonalnie musi być zrobione, także
W szczególności opryskiwacz, bo belka już tak trochę zgniła.
<laughs> tak, ale rozsiewacz nawozu również.
No, bo Antek to już tak...
I nie wiemy, żeby też nie jakiegoś większego, żeby pod tego podeszło, bo sulki może <laughs> weźmiemy. Jakbyśmy się brali siewnik. Bo
Też fajną ofertę ma Kun.
chcieli... No kun, no właśnie też patrzyłem. Bo mi chodziło o to, żeby podpiąć tutaj pod szczególnie GPS-a, nie? Ten ciągnik ma GPS-a, żeby to już wykorzystywać, bo jednak na razie ten GPS był wykorzystany dlatego, żeby się pobawić na chwilę nim, a reszta nawet nie wiemy, jak się dokładnie nim posługiwać. Tam na chwilę się nim pobawiliśmy, ale tak, żeby dokładnie coś wiedzieć, no to musimy zadzwonić znowu po pana Marka. On nam to wszystko objaśni, co i jak, gdzie.
Sądzę, że byłoby, no, że miałoby to sens.
No tak.
Dobra, my se tu będziemy jeszcze siać, wyjdziemy, zobaczymy, jak tutaj to wygląda. Idziesz? Nie, chodź. Ale kurde, się już zbrudził.
O, to się go potem szybko obdmucha, umyje.
No. No fajnie, fajnie on tutaj wygląda.
No tak, no tu nam ziemia nie zalepia nic, wał jest moim zdaniem dobrze dobrany.
No elegancko, no właśnie jest... Widać tą precyzję, że to jest przemyślana maszyna, że to nie jest tak...
Plus tak, widać, że ta maszyna jest masywna, to nie jest jakaś taka część licha, że to się zaraz rozpadnie i...
Tak. Ale znowu też to <laughs> nie jest to zrobione z takiej ruskiej stali, że to waży 500 kilo, no nie?
No. <laughs>
Jest taki, mówimy wam ludzie, no tu widać taką precyzję mocnym materiałem, ale niekoniecznie masywnym pod względem tutaj wielkości takim, wiecie.
Masę.
Tak, masy. Bo ruskie no to Niemcy obmyślali i robili cienkie rurki, a dawali tam, gdzie siła działa, nie? A ruski, im się nie łamało, a ruski po prostu nie myśleli, tylko dawali grubą rurę i też się im nie złamało, no bo <laughs> musiała utrzymać, nie?
<laughs>
Dobra.
No. Dobra, ja lecę do sklepu kupić coś do picia, ty tu możesz dalej się.
A kup, bo suszy kurka, suszy dzisiaj.
Suszy, suszy.
Dobra, to ja wam dziękuję. No widzicie wszystko tutaj elegancko, już nie mówię nawet o siłownikach na, no, o znacznikach na siłownik, bo to już jest tak, przy takich cenach to jest standard. Także ja wam dziękuję jak na razie. To do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.